A dzisiaj, kochani, pokażę Wam przepis na przepyszne racuchy bezglutenowe z bananami. Każdy z Was pewnie ma takie banany, które są już takie zużyte, ale nie wolno wyrzucać. Więc wrzucamy banany wszystkie do miski bez skórek i rozgniatamy. Ja to robię akurat tłuczkiem od ziemniaków z jajkami, z kaszką manną bezglutenową, z mąką bezglutenową i z cukrem waniliowym. Później to wszystko wymieszane rozkładacie na papier pergaminowy w takie placki. Staracie się równomiernie i wrzucacie to do piekarnika na pół godziny, 170 stopni i zobaczycie, jak Wam się upieką, to można przedłużyć albo i nie. Są bardzo pyszne i polecam serdecznie, bardzo pulchniutkie.